Teraz poszukamy poszlak w parku wodnym Cyrusa. Czy chociaż raz nie możemy obejść tego cmentarza? Hej, kochani, widzicie go? To Taylor. I chyba nie się pod pachą mundur mundur Konfederata. Dlaczego taki ponury, przerażający dryblas łazi o północy po cmentarzu? Żeby straszyć, No i świetnie mu to wychodzi. Trzeba zbadać, czy Cyrus ma coś wspólnego z tymi wojującymi duchami. Dlatego musimy się rozdzielić. Y -y, Fred? I już znalazłem puszlak. Ekstra. A gdzie jest? A może masz jakiś plan, Fred? Oczywiście, Dafne. Podłuch! Tego tu szukacie, smarkacze? Próbujemy tylko rozgryźć zagadkę braci landów. Ale nie powinniście się tu włączyć w środku nocy, to niebezpieczne! Komu pan to mówi? Ci stuknięci bracia gonili nas po całym parku! Też ich widzieliście? Te upiory wystraszyły mój personel! Będę musiał zwinąć interes! A całe życie marzyłem, żeby mieć najwspanialszy park wodny w Nowym Orleanie! Park przy cmentarzu to kiepski pomysł. Utopiłem wielką furę szmalów tej inwestycji, a ci zakichani żołnierze myślą, że mogą puścić z torbami Cyrusa Buforda. Chwila moment. A gdzie jest Daphne? Wcięło! Ją! Wcięło!